Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Magda, a to już czterdziesty odcinek Tajemnic Simów. Wow, sporo wody w Wiśle i innych rzekach upłynęło od czasu odcinka o Belli. Dziękuję Wam, że jesteście. I znowu The Sims dwa. Wiem, że niektórzy już mają dość, więc mam dla Was protip. Zwykle około tydzień przed tajemnicami Simów na mojej karcie społeczność pojawia się ankieta. E, Morty drapie mój fotel. Morty, to jest Diablo Chairs, mordo! Zwykle na około tydzień przed tajemnicami Simów na mojej karcie społeczność pojawia się ankieta i wtedy możecie wybrać, co chcecie. Teraz dałam już ją w opisie, także śmiało korzystajcie. Możecie też dodawać swoje propozycje. No to zaczynamy. Już na samym początku powinniśmy sobie postawić ważne pytanie. Kim jest Ktosik? Pozwólmy, aby ono wybrzmiało. Zastanówmy się. Z tych strzępków informacji, jakie mamy, być może z poprzednich odcinków Tajemnic Simów, a być może z innych źródeł. No i do jakiej konkluzji dojdziemy? Do podobnej jak w przypadku Lolity Ćwir, czyli nic nie jest pewne na sto procent. No i to by było na tyle, kochani. Dziękuję Wam za uwagę, zapraszam Was na moje społecznościówki, linki macie w opisie i żartuję. Zaczynamy odcinek. Ktosik, ktosik, ktosik. Jeżeli ktoś nie zacznie się zagłębiać w historię Dziwnowa, może nawet nie zauważyć jej cichej obecności. Nigdzie nie znajdziemy jej grobu, nie ma jej w drzewie genealogicznym dziwaków i żyją tylko dwie osoby, które w ogóle pamiętają, że ktoś taki jak Ktosik kiedykolwiek istniał. Te osoby to Lola i Celina Jedynak, kosmiczne córki Gerwazego Dziwaka i technika zapylacza dziewięć Kowal. O tym, jak dziwny jest to związek, dowiecie się na przykład z trzydziestego siódmego odcinka Tajemnic Simów. Jeżeli nie chce się Wam sprawdzać, co całkowicie rozumiem i szanuję, a nie dostrzegacie dziwności pochodzenia Celiny i Loli, to wkleję tylko tutaj drzewo genealogiczne zajumane z Simspedii. I na tym drzewie widać, jak na dłoni, że technik zapylacz zapylił nie tylko Gerwazego, ale i jego córkę Jadźkę. Na owym drzewie widać też, że postać Ktosik jest połączona z Gerwazym przerywaną linią. Co oznacza ta przerywana linia? Mamy kilka teorii. Znaczy, wiem, że przerywana linia oznacza nieznaną relację, ale chodzi mi o to, że na fakt, jaka to była relacja, mamy kilka teorii. Jak zawsze jestem nieprecyzyjna. Pierwsza z teorii mówi, że Ktosik była żoną Gerwazego, z którą wziął rozwód. Kiedy? W jakich okolicznościach? Nie wiemy. Nie mamy tych dwóch simów fizycznie w dwójce, ich grobów nie ma. Możemy ich tylko wrócić do gry za pomocą SimP, Ale niewiele nam to da. Simowie nie będą mieli wspomnień. Ktosik ma też nieznane powiązania z takimi simami jak Lerato i Peponim Wenda, Rajmund Trumna, Ireneusz Widmo czy Dziwnowska Bella Ćwir. Wiemy jednak, że Gerwazy i Ktosik są w jakiś sposób powiązani. Faktycznie mógł być to związek matrymonialny. Zresztą Ktosik na jednym ze zdjęć, a no tak, oprócz wspomnień kosmicznych dziewczynek jest jeszcze jedno miejsce, gdzie znajdziemy Ktosik. Jest to album rodziny Dziwak. Znajdziemy tam zdjęcia Ktosik, która bardzo po matczynemu opiekuje się bliźniaczkami. Ponadto Ktosik ma na dłoni obrączkę. Wiem, że rozdzielczość zdjęcia pozostawia dużo do życzenia, ale zapewniam Was, że jest to obrączka. W podstawce The Sims dwa nie było innej biżuterii niż obrączki i pierścionki zaręczynowe z absurdalnie dużym oczkiem. Więc nie może to być nic innego niż obrączka. Więc Ktosik miała męża. Ale czy koniecznie był to Gerwazy? Nie przeczę. Występuje też fakt, że Ktosik mieszka razem z nim w tym samym domu, a na jednym ze zdjęć wygląda, jakby dzieliła z nim pokój. Ale dalej podkreślę, niekoniecznie. Mogła przecież wpaść do jego pokoju. No wiecie, jak macie współlokatora albo mieszkacie z rodziną, na przykład z bratem. Kolejną hipotezą jest to, że Ktosik była siostrą Gerwazego. Jeśli nawet była mężatką, to niekoniecznie musiała nosić nazwisko męża, prawda? Więc może gdy Gerwazego porwali kosmici, Ktosik sprowadziła się do niego, żeby pielęgnować go w ciąży, a potem pomóc przy dzieciach. Mogła być ciocią Celiny, Loli, Jaćki i chłopaków. Nie musiała być ich macochą. Zresztą są nawet troszeczkę do siebie podobni. Na fakt, że Ktosik nie była żoną Gerwazego, może wskazywać też to, że bliźniaczki urodziły się nie do końca wtedy, kiedy powinny. Według zdjęć to bliźniaczki urodziły się najpierw, później Jadźka i bracia Dziwak. Jednak według ich wieku to Jadźka jest najstarsza, a kosmitki i chłopcy są mniej więcej w tym samym wieku, na początku dorosłości. Jednak Celina i Lola nie znają ani Jaćki, ani Paskala, ani Waldemara, ani Leszka. Jeśli miałyby tyle lat, na ile wskazuje ich wiek, to byłoby dziwne, że wychowywała je Ktosik, a nie Klementyna, żona Gerwazego. Jednak bardziej prawdopodobne jest to, że dziewczynki urodziły się wcześniej. Ja wciąż stawiałabym, że Ktosik jest raczej ich ciotką niż macochą. Poza tym zapewne znacie takie pary imion, które są często nadawane rodzeństwu, zwykle bliźniakom. Na przykład Piotr i Paweł na cześć biblijnych apostołów, albo jeśli mamy parkę mieszaną, to Jan i Małgorzata, czyli Jaś i Małgosia, tak jak w bajce o babie Jadze i chatce z piernika. I do czego piję?
Do tego, że w oryginalnej wersji Ktosik i Gerwazy nazywają się Glejb i Glarn, a Glejb i Glarn to jedna z piosenek, które możemy usłyszeć w The Sims jeden w dzielnicy showbiznesu. Więc jeśli niegdyś w Sims świecie istniał taki szlagier, to może był on inspiracją dla niektórych rodziców przy nazywaniu swoich pociech. Czy właśnie tak było w przypadku Ktosik i Gerwazego? Myślę, że to, że byli oni rodzeństwem, jest co najmniej tak samo prawdopodobne jak to, że mogli być małżeństwem. Zastanawiałam się też nad taką ewentualnością, że Ktosik sama była w jakiś inny sposób związana więzami krwi z Lolą i Celiną. Wpadłam na to, bo, no wiecie, Ktosik jest ruda. No a kto jeszcze jest rudy? Celina Jedynak. Próbowałam w swoim maleńkim rozumku wykonceptować, że hipotetycznie, skoro zarówno Gerwazy, jak i Paskal, no i później Waldemar byli porywani przez kosmitów, to może takie przypadki zdarzały się też we wcześniejszych pokoleniach i Ktosik jest właśnie owocem takiego porwania. No ale wtedy postanowiłam odmłodzić tatusia numer dwa, tego bardziej zielonego, i przekonać się, jaki by nosił kolor włosów, zanim się zestarzał. <laughs> No i bang, rudy. Kurde, no ale wiecie, to wciąż dość prawdopodobne, że poprzednie pokolenia dziwaków były uprowadzane. Cofnijmy się w czasie aż do The Sims trzy, a konkretnie do miasteczka Twinbrook, które zaludniają ludzie sztuki i techniki. Znajdziemy tam rodzinę Curiosum, czyli dziwak, tylko że po trójkowemu. Znaczy gwoli ścisłości, w angielskiej wersji językowej obie rodziny nazywają się Curious, czyli chodzi o tą samą rodzinę. W Twinbrook mieszkają pradziadkowie dziwaków z dwójki, no i ich dziadek. Dziadek to ten mały smarkacz, Aleksander. W The Sims dwa oczywiście już nie żyje. Najbardziej wybija się jednak ojciec rodziny, czyli pradziadek, Marcin. W opisie ich rodziny zaznaczono, że ma on bardzo bystry umysł i rzucono takie zdanie. Marcin nie ma pojęcia, co jego aktualne badania w ośrodku naukowym będą oznaczały dla przyszłych pokoleń rodziny. Czy więc Marcin w jakiś sposób zwrócił uwagę kosmitów, że zaczęli oni porywać mężczyzn, jego potomków? Moja teoria właśnie to zakłada. Zakłada, że pierwszym mężczyzną porwanym przez kosmitów był Aleksander Dziwak, mąż Zyty. Stało się to, kiedy jego żona była w ciąży. Ona urodziła Gerwazego, a on Ktosik. Kosmiczne dziecko miało rude włosy. Nikt z rodziny, ani Zyty, ani Aleksandra takich nie posiadał. Wszyscy mieli ciemną karnację i ciemne włosy. Tylko Ktosik była ruda. Urodziła się mniej więcej w tym samym czasie co Gerwazy, więc rodzice nadali im pasujące do siebie imiona. Ktosik nie urodziła się z zieloną skórą, więc mogli ukrywać przed światem, że jedno z tych dzieci urodził Aleksander i wybrali wersję, w której dzieci są bliźniakami. Później kosmici porwali Gerwazego. Narodziły się Lola i Celina.
Ktosik bardzo pomagała bratu w opiece nad bliźniaczkami, a gdy Gerwazy założył rodzinę z Klementyną, Ktosik zabrała dziewczynki i wyprowadziła się, pozwalając Gerwazemu zacząć życie od początku. Z czystą kartą. Być może dziewczyny czuły do siebie jakąś dziwną więź. Może miały tego samego kosmicznego ojca i stąd ten kolor włosów. A może ich kosmiczni ojcowie byli po prostu spokrewnieni. Tak czy siak, takie uaktualnione drzewo genealogiczne byłoby jeszcze bardziej pogmatwane. A jeśli chodzi o ich różnicę wieku w stosunku do reszty dziwaków, to może Simki odbyły podróż na swoją ojczystą planetę, a tam czas płynie inaczej. Moim zdaniem z Ktosik Dziwak było właśnie tak. A jakie są wasze teorie? Napiszcie koniecznie w komentarzach. Muszę wam powiedzieć, że mi się nawet podoba to wytłumaczenie, na które wpadłam, bo klei to wszystko. Ale oczywiście moja pycha moją pychą, a ocenę pozostawiam wam. Więc jeśli macie taką ochotę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem. Możecie też oczywiście zostawić w dół. To też dobrze robi na statystyki. Napiszcie też jakiś komentarz dla statystyk, w którym powiecie na przykład, co sądzicie o rodzinie Dziwak Kuriozum. No i oczywiście możecie napisać wasze teorie, bo jak zapewne wiecie, prawda gdzieś tam jest. No i teraz na serio, to by było na tyle, kochani. Zapraszam Was na moje społecznościówki, linki macie w opisie. Bądźcie zdrowi i trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Ciepło.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram.